Cześć, witam Was na kanale wędkarskim. Tu Dawid. Słuchajcie, jest taka sprawa, jak Wam obiecałem. Nie tak jak na poprzednich filmach, że na pierwszym Wam obiecuję, że będę łowił w Austrii, a potem pokazuję Wam Sanok i pokazuję Wam Osławę. Jest tak, jak mówiłem. Jesteśmy na rzece Inn. Jesteśmy dokładnie w tym miejscu, gdzie nagrywałem pierwszy film. Tam jest tama, tu jest woda, tu jest brzeg, tam jest auto. Kupiliśmy sobie karty. Mamy dwie karty. Karta wędkarska składa się z dwóch części. Tutaj jest rejestr połowu ryb. Tu jest karta wędkarska. Tak, jest dozwolone. Z połowem dwóch ryb jest nawet pieczątka. Wygląda to mniej więcej tutaj tak. Tutaj są napisane ryby, które są cały rok chronione. Tutaj są jeszcze tam jakieś wymiary ochronne ryb. No i tu ogólnie jest napisane, to jest miejsce po prostu na naklejki, które możemy sobie wkleić później. Tu jest moja naklejka. Tu są kolejne miejsca, każde kolejne jest takie same. Chodzi o to, że tu się wkleja rejestr, znaczy właściwie nie rejestr, tylko naklejkę z licencją. No wiecie, takie jak w Polsce się wkleja, że tu możemy łowić. Dobra, chowam, żeby nie zamokła. Tutaj jest napisane, odkąd dokąd możemy łowić. Ta karta akurat obejmuje odcinek czterech kilometrów na rzece Inn. Jest to w tamtą stronę jakieś chyba trzy kilometry stąd patrząc, czy tam dwa i pół, a w tamtą stronę jest to, jest to, jest to chyba tam ze dwa kilometry, czy trochę mniej, półtora. Tutaj wpisuje się swoje dane, że mężczyzna, ile lat, od ilu lat łowi, gdzie mieszka. Tu się podpisujemy. Tutaj są... Tutaj co tu się wpisuje? Aha, tu jest dla kontrolerów. Tutaj jest napisane, ze względu na to, że jest to woda górska, jak się dowiedziałem. Nie wiem, czy będą sumy, ale na pewno są tu pstrągi, na pewno są tu głowacice, na pewno są tu takie duże e, szczupaki. Tu mamy napisane, jak odróżnić głowacicę od pstrąga tęczowego. Tutaj jest kilka zasad, jak to wszystko robić. Tutaj również są zasady napisane, że gdzie i kiedy można, można, można gdzie łowić, tam z łódki, w jakim okresie czasu. Tu jest taka mała mapka dla tych, którzy potrzebują. My akurat nie potrzebujemy, bo znajdujemy się na kilometrze, na obszarze, który właśnie to nie obejmuje. Tutaj mamy właśnie już napisane skróty od ryb, które możemy tutaj możemy, możemy wpuszczać, na przykład A L to znaczy węgorz, A A znaczy, to jest jego, jego skrót, no nie, czy tam Alrute, tu jest barbę i tak dalej. Wpisuje się po prostu te litery. Tu mamy przykład, jak to wszystko się wpisuje, czyli na przykład dwudziestego piątego kwietnia na wodzie takiej i takie, to są wody oznaczone, to są obszary wodne, złapaliśmy Regenbogenforelle, czyli e, pstrąga tęczowego i Bachforelle, czyli pstrąga potokowego. Tutaj dwie sztuki, tu jedną, tutaj mamy hecht, czyli szczupak i karpn razy dwa, czyli, czyli, czyli dwa karpie i jeden szczupak. Tutaj jest tak zwana legenda właśnie. No a tu się zaczynają, tu się zaczynają robić wpisy. My oczywiście mamy wpisane, dziś jest czternastego stycznia. Łapiemy na odcinku Frauenstein-Obernberg. Znajdujemy się w ogóle w mieście Obernberg. Tych tutaj miejsc na wpis jest około stu dwudziestu pięciu, o ile się nie mylę. sto dwadzieścia pięć, tak, dalej już chyba nie ma. Tutaj nie wiem, po co to jest dokładnie. Jeszcze tego wszystkiego tak dokładnie nie przestudiowałem, jak powinienem, ale wszystko w swoim czasie, będę miał na to dużo czasu, więc będę patrzył, jak to wszystko wygląda. Jest napisane, że jeśli się nie, od, nie, od, nie, nie odda rejestru, płaci się dziesięć euro. No i tu są jeszcze dalsze skróty. No, mamy tutaj również napisane, czym tu mniej więcej zostało zarybione. Czyli tak, pstrągi potokowe dwa tysiące sześćset dwadzieścia siedem kilo, pstrąg potokowy, taki do złapania, prawie półtora tony, węgorze w, od dwunastu do piętnastu centymetrów, czterysta cztery, cztery tysiące czterysta czterdzieści cztery sztuki, dzikie karpie ponad półtora tony, szczupaki do półtora kilo, sześćset siedemnaście kilo i szlajen, czyli liny, trzysta siedemdziesiąt dziewięć kilo. Tutaj są również napisane jeszcze wymiary ochronne ryb, ile można ich wziąć w ciągu jednego dnia lub w ciągu całego wędkowania. I tu jest wymiar ochronny, tu jest okres ochronny, więc na pewno się to przyda. Słuchajcie, ja mniej więcej dobrze znam ten niemiecki, więc jeżeli chcielibyście, żebym to przetłumaczył, dawajcie lajki, subskrybujcie kanał, piszcie w komentarzach. Zapraszam Was również na swojego nowego fanpage'a, który został założony przez moją ukochaną. Wbijajcie, patrzcie na to wszystko, komentujcie, tak jak mówię, i na pewno się, jeżeli będziecie wystarczająco dużo pisać, subskrybować i lajkować, na pewno taki film wrzucę, że po prostu zostało to przetłumaczone. Tymczasem e, będę rozwijał swój sprzęt, e, będę łowił dzisiaj, po, postaram się trochę na spinning, taki krótki dzisiaj wypad, bo jak widzicie pogoda nie dopisuje, strasznie wieje, ale nie ma rady na maniaka. E, będę dzisiaj łowił, tak jak mówiłem, na spinning razem z Angeliką. Spróbujemy jakieś okonie połapać, może się uda złapać szczupaka, może, może, może nie wiem, nie wiem. Trochę na spławik, może coś na grunt rzucę. Mam nadzieję, że to wszystko dobrze słychać, bo pogoda nie dopisuje, a wiem, że pisaliście w komentarzach, że lepiej, żeby lepiej było słychać głos. Już zastanawiam się nad mikrofonem i tak dalej, ale póki co zapraszam Was do oglądania.
Guma czy wobler, mama?
Guma.
Jak się?
Ładno.
Ładnie. Przynęty mamy już założone. Mamy żyłki. Ja tam się nie przygotowuję na nic wielkiego. To jest moje. Taka mi trochę gumka trochę się przekoloryzowała. To jest Angeliki. Zobaczymy. Może uda się jakiegoś okonia złapać. Okonia, może coś innego, może pstrąga, ja nie wiem. No tak jak mówię, pstrąg, pstrąg. Spinning to nie jest moja dziedzina.
Nasza.
Właściwie to nasza. Dobra, rzut po rybę.
No, zwiewa trochę.
Odwiewa strasznie. Ale to wiesz, dobrze, że nie jesteśmy po drugiej stronie. Jakbyśmy byli po drugiej stronie, to w ogóle byśmy już chyba nie ten.
Tam to była dopiero masakra, nie? Głęboko, fajnie. Słuchaj, daj tam do brzegu, a ja ją wyciągnę. Spróbuję ją tutaj do brzegu. Podbierakiem, mogę podbierak? O. <laughs> Dobra. Je!
Jest ryba!
Je!
<laughs> A niestety ryby nie ma, zwiało nam matę, ale szybka reakcja. Dobra. Żeby nie było, że sobie rzuciłem rybę na haczyk. Brawo, Dawid. Mi też. To jest właśnie nasz spinning. Metoda spinningowa z tego względu nie jest moją ulubioną metodą, bo trzeba stać i zwijać. Ja wiem, że tu się ładne ryby łowi, piękne. Ja widziałem, jak ludzie tam łowią sobie na tych wędkarskich kanałach, które tak chętnie oglądam, tych szczupaki, pstrągi, tam wszystko możliwe. Ja... To ja. Ja tak nie potrafię. Będę się starał, może się <laughs> nauczę, może coś złapię.
Ale nie wiem. <laughs> Może macie jakieś porady? Jakieś tipy, jak łowić? Chętnie poczytam wasze komentarze. Możecie pisać na fanpage'u albo pod filmami. Piszcie, może co robię źle, może macie jakieś porady. No, może bez jakiegoś linczu, że tylko rzucam i zwijam, ale ja inaczej nie potrafię, jakoś się... No nie wiem, może się kiedyś do tego spinningu przekonam, ale... No nie wiem. A tobie jak idzie?
Dobrze.
Dobrze ci idzie?
Póki co.
Póki co to mamy jeden jeden w poplątaniach. Co bardziej wrażliwi, to wymiękli. Mała sobie grzeje ręce, bo rękawiczki ogrodowe nie są, nie są aż tak ciepłe, jakby się wydawało. Mnie jest ciepło. Mnie jest ciepło. Łowię teraz na taką przynętę, na taką rybkę. Słuchajcie, nie wiem, czy mnie dobrze widać. Pogoda jest masakryczna. Wieje przede wszystkim. Wieje strasznie, bo to był ten, albo był, albo jest huragan Egon. Zimno jest, ale nie jest na minusie. Pada śnieg, ale powiem wam tak, to uczucie, kiedy w końcu po półtora roku, prawie, bo prawie tutaj jestem półtora roku, przyjeżdżania tutaj po tak długim czasie i chęci łowienia i braku tej możliwości, w ogóle mi to nie przeszkadza. Nawet to, że łowię na spinning, no nie, co mnie po prostu trochę denerwuje, bo ja, ja i spinning nie trzymamy się za ręce, ale, ale tak, ale jestem bardzo zadowolony, że w końcu mogę, możemy razem właściwie sobie tu połowić.
Nie wiem, o co ci chodzi. Jak dla mnie to to jest beach i czterdzieści stopni. <laughs>
Tak, tak, tylko śnieg ma trochę inny, znaczy piasek ma trochę inny kolor.
Który kolor? To jest nie problem.
Temperatura, temperatura w drugą stronę poleciała, ale no cóż.
Znaczy nie. Właściwie to jest spoko, tylko wiatr. Nie jest wcale tak zimno, tylko ten wiatr jest taki przeszkadzający. Ogólnie jest okej.
tysiąc trzydziesty czwarty rzut. Ryby nie ma.
Za gorąco.
Chyba za gorąco, chyba w taki upał ryba nie bierze. Yy, no cóż. Zwijam, zwijam, może coś weźmie, może nie.
Poczekamy, aż opadnie przynęta. Z tego co się dowiedziałem, to tak trzeba robić. Poczekać, aż opadnie na dno. Na podbicie lekkie będziemy łowić. Tylko to było podbicie. To było podwójne. Teraz czekamy, niech opadnie. A tam na innych wypadach na ryby też ryba nie brała. A żadna nowość dla mnie. Zmienimy przynętę. Użyta rybka im się nie podoba. Ja wiem, że tu powinna być stalka, że to taka bardziej chyba szczupakowa. Ale mi się nie chciało wiązać, bo taki jestem podjarany, że mogę łowić, że nawet by mi się chyba zanęty nie chciało zawiązać, za ten rozrobić. Chyba nie będziemy dzisiaj łowić na spławik. Jutro tu też na pewno przyjdziemy i może w poniedziałek, jeśli czas na to pozwoli. Eee, może jutro się uda łowić na spławik. Póki co, no tak jak mówię, no wieje trochę za bardzo. Trochę za bardzo, trochę, to, trochę nam to przeszkadza w łowieniu. Wiecie sami, że jak wieje, to zbyt fajnie się akurat nie łowi. No cóż, połowię jeszcze chwilę i zobaczymy. Jeśli byście chcieli, żebym dwa, jakiś temat poruszył, taki tutejszy, może gdzieś zapytał, może coś przeczytał,
Teraz to nie mów. <laughs>
może o czymś powiedział, piszcie w komentarzach, piszcie na fanpage'u, tak. Pochwalcie się swoimi okazami, jak wy łowicie, może jesteście gdzieś też za granicą, chcielibyście się pochwalić jakimś wypadem na ryby, może nie do końca rybą, żebyście mi przykrości nie robili, że ja nic nie złapałem, ale wypadem na ryby, że na rybach jesteście razem, może z chłopakiem, może z dziewczyną, z żoną, z mężem, dwoma mężami. <laughs> To jest moja kolejna przynęta, na którą będę łowił. Angelika się już poddała.
Chwilowo.